Finał plebiscytu Niebieski mikrofon Polskiego Radia Białystok.
To formacja, która nazywa się Bright Ophidia. To jest zespół już naprawdę z długim stażem. To zespół grający niemalże dwadzieścia lat, który ma na swoim koncie cztery oficjalnie wydane płyty przez wytwórnie płytowe. Zespół, który zagrał naprawdę mnóstwo koncertów. Ostatnio ten dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty po wydaniu ostatniej płyty Fighting Gravity to też znakomity czas dla nich, bo tych koncertów naprawdę dużo i w Polsce, i za granicą, bo także na Wyspach Brytyjskich występowali i co dużo jeszcze można by o tym mówić, ale warto powiedzieć, że są naprawdę doceniani, jeżeli chodzi o ten styl, który wykonują już w całej Polsce zdecydowanie. O tym świadczy chociażby, wiem, że długo mówię, zaraz ci oddam głos, Andrzej. Docenieni są między innymi dlatego, że zagrali to dwukrotnie na chyba największej takiej imprezie w Polsce zwanej Progin Park, gdzie grają znakomite zespoły rockowe, metalowe, progresywne, właściwie z całego świata. Wymienię tutaj chociażby Dream Theater, Opeth czy inne formacje, które się tam pojawiały, a wśród nich właśnie białostocka Bright Ophidia.
A też przypomnijmy, że wystąpili między innymi na Metalmanii w katowickim Spodku, na Bike Show w Kaliningradzie z okazji siedmiuset pięćdziesięciolecia, na Rockowych Ogródkach w Płocku, na Hunter Fest, na Rock Water Fest, na Rock, Blue Fe-, Rock Blues Fest czy na Z M Rock na Zamku w Nidzicy.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, ostatnia ich płyta to Fighting Gravity, ale wiemy już, że trwają prace nad zupełnie nowym albumem zespołu Bright Ophidia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ukazała się ich świeżutka piosenka In Your Eyes. Premiera także odbyła się na antenie Polskiego Radia Białystok, z czego się cieszymy, ale także powstał naprawdę zawodowy teledysk. Proszę zaglądajcie na YouTube'a, wpisujcie sobie In Your Eyes, Bright Ophidia i tam wszystko będzie można zobaczyć.
I ten klip też jest dowodem na to, jak bardzo Bright Ophidia otwiera się na rynek międzynarodowy, bo właściwie nie ma, mam wrażenie, tam informacji po polsku, tylko kiedy chcemy przeczytać co nieco o tym klipie, to możemy przeczytać, że we are introducing new official video from Bright Ophidia dwa tysiące dziewiętnaście single In Your Eyes. Thank you so much for your support.
I niech tak będzie w dalszym ciągu. Czekamy na nową muzykę, na nową płytę grupy Bright Ophidia. Szanowni Państwo, skład zespołu, proszę bardzo. Cezary Mielko na instrumentach perkusyjnych, Adam Bogusłowicz zaśpiewa, Przemysław Figiel to gitara i również śpiew, Mariusz Rusiłowicz gitara basowa sześciostrunowa i Marek Walczuk gitara japońska siedmiostrunowa. Przed nami,
Zespół Bright Ophidia, jeszcze tylko dodam, że mamy, zespół nagrał płytę Koma, czyli śpiączka, ale śpiączki się nie spodziewamy, bardziej się spodziewamy Set Your Madness Free, czyli uwolnienia tego szaleństwa na scenie i również w naszych uszach.
a dokładnie przed nami utwór Stronghold, grupa Bright Ophidia.
Bright Ophidia!
Witamy wszystkich. Jedziemy.
I'm here once again when I turn still and call and call me now. Something's wrong with your body. Give me something, give my eyes, give me something I'll kill. Dominate me, isolate me, save me from this. Strong, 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 strong. You cannot touch me this way. I will just try us and through a corner one more time and show me that. Give me something, give my eyes, give me something I'll kill. Illuminate me, isolate me, save me from this. Strong, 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 Give me something, give my eyes, give me something I can illuminate me, isolate me, save me from this. Struggle, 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 struggle.
Jak się bawicie? Hej!